Geografia. Ruchy Ziemi. Ziemia w Układzie Słonecznym. Czy wiesz, że ludzie obserwowali ruch Słońca i innych obiektów na niebie już wiele wieków temu? Na tej podstawie twierdzili, że Ziemia znajduje się w środku wszechświata, a pozostałe obiekty, np. Słońce, inne gwiazdy oraz planety, krążą wokół niej. Dzisiaj wiemy, że to złudzenie, a obiekty nazywane ciałami niebieskimi wykonują po niebie tylko pozorny ruch. Do zmiany przekonań ludzi przyczynił się Mikołaj Kopernik. Dowiódł on, że to Ziemia i inne planety obiegają Słońce. Jego teoria stała się podstawą współczesnego myślenia o Układzie Słonecznym. W czasach Mikołaja Kopernika znano tylko 6 planet. Nie wiedziano też, że wokół planet krążą księżyce. Uczeni mogli bowiem obserwować niebo jedynie gołym okiem. Pierwszą lunetę, która umożliwiała obserwację bardziej oddalonych ciał niebieskich, skonstruowano dopiero 60 lat po śmierci Kopernika. Czym jest Układ Słoneczny? Układ Słoneczny tworzą Słońce i krążące wokół niego ciała niebieskie. Słońce świeci własnym światłem, więc jest gwiazdą. Dla nas jest to gwiazda szczególna, ponieważ znajduje się najbliżej Ziemi, w odległości około 150 milionów kilometrów i stanowi dla niej źródło energii świetlnej oraz cieplnej. To dzięki Słońcu na naszej planecie istnieje życie. Planety w Układzie Słonecznym. Wokół Słońca krąży 8 znacznie mniejszych od niego planet. W przeciwieństwie do gwiazd nie świecą one własnym światłem, lecz odbitym od swojej powierzchni. Planety są też dużo chłodniejsze od Słońca. Wszystkie planety obiegają Słońce po torach nazywanych orbitami. Najbliżej naszej gwiazdy znajdują się planety skaliste: Merkury, Wenus, Ziemia i Mars. Bardziej oddalone od Słońca są planety olbrzymy, które składają się głównie z gazów. Należą do nich Jowisz, Saturn, Uran i Neptun. W Układzie Słonecznym istnieją też planety karłowate. Są one mniejsze od planet, lecz podobnie jak one krążą po orbitach wokół Słońca. Największą spośród 5 planet karłowatych jest Pluton. Naturalne satelity planet. Tak jak planety Układu Słonecznego krążą wokół Słońca, tak wokół większości planet krążą ich naturalne satelity, nazywane księżycami. Jedynym satelitą Ziemi jest Księżyc. Okrążenie naszej planety zajmuje mu prawie miesiąc, a dokładnie 27 dni i 7 godzin. Tyle samo czasu trwa pełny obrót Księżyca wokół własnej osi. Dlatego z Ziemi zawsze obserwujemy tę samą jego półkulę, tarczę. Słońce oświetla Księżyc cały czas tak samo. Jednak z Ziemi w zależności od dnia miesiąca możemy dostrzec różne fragmenty jego tarczy lub nie widzimy jej wcale. Planety Układu Słonecznego. Układ Słoneczny tworzą Słońce, planety i inne mniejsze od nich ciała niebieskie. Planety obiegają Słońce w różnym czasie. Im bliżej Słońca przebiega orbita planety, tym krótszy jest czas obiegu. Merkury okrąża Słońce w ciągu 88 dni. Ziemia potrzebuje do tego nieco ponad 365 dni. Z kolei odległy Neptun obiega Słońce w ciągu 165 lat. Merkury.
Znajduje się najbliżej Słońca i jest najmniejszą spośród planet skalistych. Obiega Słońce w ciągu 88 dni. Nie ma atmosfery, nie ma księżyców. Ziemia. Jest największą spośród planet skalistych. Obiega Słońce w ciągu roku. Ma atmosferę bogatą w tlen. Wokół niej krąży jeden satelita, Księżyc. Jowisz. To największa planeta Układu Słonecznego. Obiega Słońce w ciągu niespełna 12 lat. Jest zbudowany głównie z gazów, wodoru i helu. Dotychczas odkryto 79 jego księżyców. Uran. Jest dużo mniejszy od Jowisza i Saturna. Obiega Słońce w ciągu 84 lat. Składa się głównie z gazów, wodoru, helu i metanu. Dotychczas odkryto 27 jego księżyców. Wenus. Ma podobne rozmiary do Ziemi. Obiega Słońce w ciągu 224 dni. Ma atmosferę, której głównym składnikiem jest dwutlenek węgla. Nie ma księżyców. Mars. Jest dwa razy mniejszy od Ziemi. Obiega Słońce w ciągu niemal 2 lat. Ma bardzo rozrzedzoną atmosferę. Zawiera ona niewiele tlenu. Ma dwa księżyce. Saturn. To druga pod względem wielkości planeta Układu Słonecznego. Obiega Słońce w niespełna 30 lat. Jest zbudowany z gazów, wodoru i helu. Wokół niego są widoczne charakterystyczne pierścienie z brył lodu. Dotychczas odkryto 62 jego księżyce. Neptun należy do gazowych olbrzymów. Znajduje się najdalej od Słońca. Okrążenie Słońca zajmuje mu około 165 lat. Jest zbudowany głównie z wodoru i helu. Dotychczas odkryto 14 jego księżyców. Małe ciała niebieskie. Wokół Słońca krążą tysiące niewielkich ciał niebieskich. Zalicza się do nich planetoidy. W wyniku ich zderzania się powstają okruchy, które czasami wpadają w ziemską atmosferę. Widzimy je wtedy na niebie jako meteory. Większość meteorów całkowicie spala się w atmosferze. Niekiedy jednak spadają one na powierzchnię Ziemi. Nazywamy je wtedy meteorytami. W Układzie Słonecznym pojawiają się komety. Składają się one ze skalno-lodowego jądra oraz z chmury gazu i pyłu tworzącej warkocz. Najbardziej znana jest kometa Halleya, która przelatuje przez Układ Słoneczny co 76 lat. To najważniejsze. W centrum Układu Słonecznego znajduje się Słońce. Jest ono źródłem energii świetlnej i energii cieplnej dla planet oraz innych ciał niebieskich. Wokół Słońca krąży 8 planet, 4 z nich są skaliste: Merkury, Wenus, Ziemia i Mars, a 4 gazowe: Jowisz, Saturn, Uran i Neptun. W Układzie Słonecznym znajdują się także planety karłowate: Księżyce, planetoidy, meteory i komety.
Ruch obrotowy Ziemi. Gdy przez kilka godzin będziesz obserwować nocne niebo, zauważysz, że gwiazdy zmieniają na nim swoje położenie. W takiej sytuacji łatwo ulec złudzeniu, że ciała niebieskie krążą wokół Ziemi. W rzeczywistości jednak to Ziemia obraca się wokół własnej osi, a my razem z nią. Dlatego możemy obserwować zmianę położenia ciał niebieskich na niebie. W jaki sposób Ziemia wykonuje ruch obrotowy? Ziemia nieustannie obraca się wokół własnej osi. Ta oś to wyobrażona linia, która przebiega przez środek naszej planety oraz przez jej bieguny. Ruch obrotowy Ziemi odbywa się z zachodu na wschód. Pełny obrót o 360 stopni trwa 24 godziny, czyli dobę. Jeśli 360 stopni podzielimy przez 24, to okaże się, że w ciągu godziny Ziemia obraca się o 15 stopni. Dzień i noc. Następstwo ruchu obrotowego Ziemi. Kulisty kształt Ziemi powoduje, że promienie słoneczne oświetlają tylko część jej powierzchni. Na oświetlonej połowie panuje dzień, a na przeciwnej nieoświetlonej noc. Ponieważ Ziemia się obraca, kolejne obszary przechodzą ze strefy dnia do strefy nocy. Ta obserwacja pozwala stwierdzić, że występowanie dnia i nocy jest skutkiem ruchu obrotowego Ziemi. Następowanie po sobie dnia i nocy wpływa na rytm naszego życia oraz na przyrodę. Dzień przeznaczamy na naukę, pracę, zabawę i inne aktywności, noc zaś na sen. Podobnie zachowuje się większość roślin i zwierząt, które są aktywne w ciągu dnia. Do wyjątków należą tylko nieliczne gatunki prowadzące nocny tryb życia, np. sowy i ćmy. Pozorna wędrówka Słońca. Na początku lekcji była mowa o tym, że ruch ciał niebieskich po niebie jest złudzeniem. Dotyczy to także Słońca, którego wędrówkę obserwujemy każdego dnia. Ta pozorna wędrówka również jest spowodowana ruchem obrotowym Ziemi. Kiedy obszar, na którym się znajdujemy, zaczyna wchodzić w strefę dnia, następuje wschód Słońca. To moment, kiedy Słońce pojawia się na horyzoncie, w wyobrażonej linii, która w równinnym terenie oddziela powierzchnię Ziemi od nieba. Tuż po wschodzie Słońca znajduje się nisko nad horyzontem. Promienie padają na powierzchnię Ziemi pod niewielkim kątem. Cienie rzucane przez drzewa i domy są wówczas bardzo długie. W ciągu dnia Słońce wędruje po niebie coraz wyżej. Minuta po minucie zwiększa się także kąt padania promieni słonecznych, a długość cieni się zmniejsza. Około godziny 12 Słońce góruje, a więc znajduje się najwyżej nad horyzontem. Jest to moment nazywany południem słonecznym. Od tej chwili Słońce będzie wędrowało po niebie coraz niżej. Z każdą minutą będzie się także zmniejszał kąt padania promieni słonecznych aż do zachodu Słońca, kiedy schowa się ono za horyzontem. Wtedy obszar, na którym się znajdujemy, wejdzie w strefę nocy. Wędrówka Słońca w różnych porach roku. Gdybyśmy codziennie przez rok obserwowali wschody i zachody Słońca, to zauważylibyśmy, że Słońce wschodzi i zachodzi w różnych miejscach na horyzoncie. Zmienia się także wysokość górowania Słońca nad horyzontem, a więc kąt padania jego promieni na powierzchnię Ziemi mierzony w południe słoneczne.
Zimą wysokość górowania Słońca jest niewielka, a miejsca jego wschodu i zachodu znajdują się na horyzoncie bliżej siebie. Latem zaś wysokość górowania Słońca jest największa w roku. Miejsca wschodu i zachodu Słońca na horyzoncie są wtedy bardziej oddalone od siebie niż zimą. Obserwacje pozornej wędrówki Słońca z użyciem gnomonu. Obserwację ruchu Słońca po niebie ułatwia gnomon. Jest to pionowo ustawiony kij, pręt lub słupek. Długość cienia rzucanego przez gnomon na poziomą płaszczyznę zmienia się w ciągu dnia. Najkrótszy cień jest w południe słoneczne. Właśnie wtedy na jego podstawie możemy ustalić, jaka jest wysokość górowania Słońca nad horyzontem. Ponadto, jeśli będziemy obserwować zmiany długości cienia gnomonu w południe w poszczególnych porach roku, zauważymy, że Słońce góruje na różnej wysokości. Różnica czasu na Ziemi. Kolejnym skutkiem ruchu obrotowego Ziemi jest różnica czasu. Wynika ona z tego, że w danym momencie punkty na Ziemi oddalone od siebie na wschód lub na zachód znajdują się w różnych chwilach doby. Jest tam inny czas słoneczny, nazywany też czasem miejscowym. Tę samą godzinę czasu słonecznego mają tylko miejscowości leżące wzdłuż jednego południka. Posługiwanie się czasem słonecznym niosłoby ze sobą wiele utrudnień. Nawet na niewielkich obszarach, np. w Polsce, na wschodzie byłaby inna godzina niż na zachodzie. Aby uniknąć uciążliwości związanych z taką rachubą czasu, kulę ziemską podzielono na 24 strefy czasowe, w których czas różni się o jedną godzinę. Granice stref poprowadzono co 15 stopni długości geograficznej. Jednak na lądach w większości dostosowano je do granic państw, tak aby na całym terytorium danego kraju obowiązywał ten sam czas. W Szczecinie jest zatem ta sama godzina co w Warszawie. Tę samą godzinę pokazują również zegary w Norwegii, we Włoszech, a nawet w Nigerii leżącej w Afryce. Różnicę czasu najłatwiej zaobserwować w trakcie dalekich podróży na wschód lub na zachód. Gdy podróżujemy na wschód, przesuwamy wskazówki zegarków do przodu, czyli dodajemy czas. Jeśli podróżujemy na zachód, musimy cofnąć zegarki, czyli odejmujemy czas. Różnicę czasu możemy także zaobserwować bez wychodzenia z domu 31 grudnia. W tym dniu podawane są informacje, na których obszarach już powitano nowy rok, a na których dopiero to nastąpi. Dzięki ruchowi obrotowemu Ziemi możemy witać nowy rok kilka razy. Wystarczy odbyć podróż samolotem w kierunku zachodnim. Południk 180 stopni. Umowna linia zmiany daty. Gdybyśmy się udali w podróż dookoła kuli ziemskiej ze wschodu na zachód lub odwrotnie, to w pewnym momencie musielibyśmy przekroczyć południk 180 stopni. Jest on wyjątkowy, ponieważ wzdłuż niego lub w jego pobliżu ciągnie się umowna linia zmiany daty. Nie przecina ona jednak lądów, ani nie rozdziela wysp należących do jednego państwa. Dlaczego ta linia jest tak ważna?
Wyobraź sobie statek płynący przez Ocean Spokojny z Los Angeles w Stanach Zjednoczonych do Tokio w Japonii, czyli ze wschodu na zachód. Po przekroczeniu linii zmiany daty pasażerowie tego statku tracą jeden dzień, ponieważ muszą zmienić datę na dzień następny. Niezależnie od tego, którą godzinę mają na zegarkach. W ten sposób na przykład niedziela staje się poniedziałkiem. Pasażerowie statku płynącego z Tokio do Los Angeles, czyli z zachodu na wschód, zyskują zaś jeden dzień. Gdy przekroczą linię zmiany daty, poniedziałek stanie się niedzielą, po której znów rozpocznie się poniedziałek. To najważniejsze. Ziemia obraca się wokół własnej osi z zachodu na wschód. Jej pełny obrót trwa 24 godziny, czyli dobę. Do następstw ruchu obrotowego naszej planety należą występowanie dnia i nocy, pozorny ruch Słońca oraz innych gwiazd po niebie, różnica czasu na Ziemi. Na oświetlonej przez Słońce części kuli ziemskiej panuje dzień, a na zacienionej noc. Wysokość górowania Słońca nad horyzontem zmienia się w zależności od pory roku. Najmniejsza jest na przełomie jesieni i zimy, a największa na przełomie wiosny i lata. Ziemię podzielono na 24 strefy czasowe. W obrębie jednej strefy obowiązuje ta sama godzina. Podczas dalekiej podróży na wschód przesuwamy zegarki w przód, a podczas podróży na zachód w tył. Ruch obiegowy Ziemi. Na poprzedniej lekcji była mowa o tym, że Ziemia obraca się wokół własnej osi. Nie jest to jednak jedyny ruch, który wykonuje Ziemia. Podobnie jak inne planety Układu Słonecznego obiega Słońce. Ten ruch nazywamy ruchem obiegowym. Odbywa się on po orbicie w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Przebycie całej drogi wokół Słońca zajmuje Ziemi 365 dni, 5 godzin i 49 minut, czyli rok. Pełny obieg Ziemi wokół Słońca trwa 365 dni i prawie 6 godzin, czyli 1/4 doby dłużej niż rok kalendarzowy. Co się dzieje z nadmiarem godzin? Otóż co 4 lata do roku kalendarzowego jest dodawany jeden dzień, czyli czterokrotność 6 godzin. Taki rok nazywamy rokiem przestępnym. Trwa on 366 dni. Nachylenie osi ziemskiej. Ziemię obracającą się wokół własnej osi czasem porównuje się do dziecięcej zabawki, bąka. Nie jest to jednak porównanie idealne, ponieważ w przeciwieństwie do bąka Ziemia cały czas pozostaje nieco przechylona. Dokładnie rzecz ujmując, oś ziemska jest nachylona do płaszczyzny orbity pod stałym kątem 66,34 stopnia. Zmiany oświetlenia Ziemi i pory roku. Ponieważ nachylenie osi ziemskiej nie ulega zmianie, podczas ruchu obiegowego naszej planety cyklicznie zmienia się oświetlenie półkuli północnej i półkuli południowej.
Przez pewien czas lepiej oświetlona jest półkula północna, potem półkula południowa, a następnie znowu półkula północna. Ta zmiana oświetlenia Ziemi przyczynia się do występowania astronomicznych pór roku – wiosny, lata, jesieni i zimy. Zmiany astronomicznych pór roku następują wtedy, kiedy Słońce góruje w zenicie na określonych równoleżnikach. To oznacza, że w południe słoneczne promienie padają tam prostopadle pod kątem 90 stopni do powierzchni Ziemi. Przypada to w następujących dniach. Około 21 marca i 23 września na równiku, około 22 czerwca na zwrotniku Raka, około 22 grudnia na zwrotniku Koziorożca. Ludzie mieszkający na półkuli północnej są przyzwyczajeni do tego, że Słońce góruje na południowej stronie nieba. Tymczasem na półkuli południowej, np. w Nowej Zelandii, mieszkańcy obserwują górowanie Słońca po przeciwnej, północnej stronie nieba. Jak się zmienia długość dnia i nocy w ciągu roku? Ruch obiegowy Ziemi powoduje, że w ciągu roku zmienia się długość dnia i nocy. Na półkuli północnej najkrótszym dniem jest 22 grudnia. Wtedy też noc trwa najdłużej. Z kolei 22 czerwca na półkuli północnej występuje sytuacja odwrotna. Dzień jest najdłuższy, a noc najkrótsza. Na równiku dzień i noc przez cały rok trwają po około 12 godzin. Na pozostałych obszarach zrównanie czasu trwania dnia i nocy następuje tylko dwa razy w roku, 21 marca i 23 września. Na obszarach okołobiegunowych występują zjawiska dnia polarnego i nocy polarnej. 21 marca na biegunie północnym rozpoczyna się dzień polarny, podczas którego słońce w ogóle nie zachodzi. Stopniowo obejmuje on coraz większy obszar i około 22 czerwca sięga koła podbiegunowego północnego. Na tym równoleżniku dzień polarny trwa tylko dobę, z kolei na biegunie północnym aż pół roku, do 23 września, kiedy zaczyna się tam noc polarna. Na półkuli południowej występuje wówczas odwrotna sytuacja. Trwa noc polarna, a słońce w ogóle nie wschodzi. Różnicę długości dnia można zaobserwować także w Polsce. Na północy naszego kraju najdłuższy dzień roku trwa ponad 17 godzin. Tymczasem na południowych krańcach Polski najdłuższy dzień jest prawie godzinę krótszy, trwa nieco ponad 16 godzin. To najważniejsze. Pełny obieg Ziemi wokół Słońca trwa rok, czyli 365 dni, 5 godzin i 49 minut. Oś ziemska jest nachylona do płaszczyzny orbity pod stałym kątem 66,34 stopnia. Następstwami ruchu obiegowego Ziemi są zmiany oświetlenia poszczególnych fragmentów kuli ziemskiej, występowanie astronomicznych pór roku, wiosny, lata, jesieni i zimy, zmiany wysokości górowania Słońca na poszczególnych obszarach, zmiany długości dnia i nocy. Strefy oświetlenia Ziemi. Jak już mówiliśmy, jednym z następstw ruchu obiegowego Ziemi jest zmiana jej oświetlenia w poszczególnych porach roku. Ma to wpływ na ilość energii słonecznej, jaką otrzymują w ciągu roku różne obszary Ziemi.
Charakterystyka stref oświetlenia Ziemi. Różnice kąta padania promieni słonecznych w południe oraz odmienna ilość energii słonecznej docierającej do poszczególnych obszarów wpłynęły na wyróżnienie pięciu stref oświetlenia Ziemi. Jednej strefy międzyzwrotnikowej, dwóch stref umiarkowanych, dwóch stref podbiegunowych. Strefy podbiegunowe rozciągają się od kół podbiegunowych do biegunów. Wysokość górowania Słońca jest bardzo mała, największa na kołach podbiegunowych. Do tych obszarów dociera najmniejsza ilość energii słonecznej na Ziemi. Występują tam zjawiska dnia polarnego i nocy polarnej. Na kołach podbiegunowych trwają one tylko 24 godziny. Im bliżej biegunów, tym dzień polarny i noc polarna stają się dłuższe. Na samych biegunach trwają one na przemian po pół roku. Strefy umiarkowane rozciągają się od zwrotnika Raka do koła podbiegunowego północnego oraz od zwrotnika Koziorożca do koła podbiegunowego południowego. Wysokość górowania Słońca jest tam bardzo zróżnicowana i zależy od szerokości geograficznej oraz pory roku. Zmniejsza się ona w kierunku od zwrotników do kół podbiegunowych. Na półkuli północnej latem wysokość górowania Słońca jest większa niż zimą. Latem dni są tam długie, a zimą krótkie. Strefa międzyzwrotnikowa. Rozciąga się między zwrotnikiem Raka a zwrotnikiem Koziorożca. Wysokość górowania Słońca w ciągu roku waha się od 90 stopni do nieco ponad 43 stopni. Tylko w tej strefie promienie słoneczne padają w południe pod kątem prostym, Słońce świeci w zenicie. Ta strefa otrzymuje najwięcej energii słonecznej. W ciągu roku długość dnia zmienia się tam nieznacznie. Najkrótszy dzień trwa około 10,5 godziny, a najdłuższy około 13,5 godziny. Oświetlenie Ziemi a zróżnicowanie klimatu i krajobrazów. Ilość energii, która dociera do poszczególnych obszarów, w dużym stopniu wpływa na rozkład średniej rocznej temperatury powietrza na naszej planecie. Na obszarach, które otrzymują najwięcej energii słonecznej, występują najwyższe wartości temperatury powietrza. Z kolei tam, gdzie dociera znacznie mniej energii słonecznej, wartości temperatury powietrza są niższe. Na przykład w strefach umiarkowanych temperatura jest niższa niż w strefie międzyzwrotnikowej, ale wyższa niż w strefach podbiegunowych, najmroźniejszych obszarach na Ziemi. Zróżnicowanie temperatury powietrza przyczynia się z kolei do występowania stref klimatycznych i stref krajobrazowych, o których mówiliśmy na lekcjach w piątej klasie. To najważniejsze. Kąt padania promieni słonecznych na powierzchnię Ziemi zależy od szerokości geograficznej. Największy jest w okolicach równika, a najmniejszy na biegunach. Wyróżniamy 5 stref oświetlenia Ziemi. Jedną strefę międzyzwrotnikową, dwie strefy umiarkowane oraz dwie strefy podbiegunowe. Zróżnicowanie oświetlenia Ziemi jest przyczyną występowania stref klimatycznych oraz stref krajobrazowych. Podsumowanie. Gwiazdy świecą własnym światłem, a planety światłem odbitym od swojej powierzchni.
W centrum Układu Słonecznego znajduje się Słońce, a wokół niego krąży 8 planet. Planety skaliste: Merkury, Wenus, Ziemia, Mars. Planety gazowe: Jowisz, Saturn, Uran, Neptun. Ziemia wykonuje ruch obrotowy wokół własnej osi z zachodu na wschód. Pełny obrót Ziemi trwa 24 godziny, czyli dobę. Występowanie dnia i nocy, pozorny ruch Słońca i innych gwiazd po niebie oraz różnica czasu na Ziemi to następstwa ruchu obrotowego naszej planety. Ziemię podzielono na 24 strefy czasowe. W obrębie jednej strefy obowiązuje ta sama godzina. Podczas podróży w kierunku wschodnim przesuwamy wskazówki zegarów w przód, a podczas podróży na zachód w tył. Pełny obieg Ziemi wokół Słońca trwa rok, czyli 365 dni, 5 godzin i 49 minut. Nachylenie osi ziemskiej do płaszczyzny orbity jest stałe i wynosi 66,34 stopnia. Do skutków ruchu obiegowego Ziemi zaliczamy zmiany oświetlenia Ziemi w ciągu roku, występowanie astronomicznych pór roku, zmiany wysokości górowania Słońca na poszczególnych obszarach oraz zmiany długości dnia i nocy. Wysokość górowania Słońca jest inna w różnych miejscach na Ziemi. Im dalej na północ lub południe od równoleżnika, na którym Słońce góruje w zenicie, tym mniejsza wysokość górowania Słońca. Wyróżniamy 5 stref oświetlenia Ziemi. Jedną strefę międzyzwrotnikową, dwie strefy umiarkowane, dwie strefy podbiegunowe. Skutkiem zróżnicowania oświetlenia Ziemi jest występowanie na naszej planecie stref klimatycznych oraz stref krajobrazowych.